Witam was widzowie w kolejnym filmie na kanale. Jak wiecie, blasterek po poprzednim odcinku. Kto nie oglądał, to polecam sobie sprawdzić, bo był tam naprawdę gruby teren. No i z tego filmu także dowiadujecie się, że blaster został sprzedany. No a na jego miejsce, tak jak mówiłem, co bardziej uważni wyłapali, że się zajawiłem mega nakłady i pasuje coś kupić. Więc tak oto kupiliśmy przeprawówkę.
I heard man when I chat and chit. I come through like what's good, these wigs getting split. Man better breeze and sprint. It's long if I choose to bite down on these pricks. X is a lyrical four four of this, I make sure it's X that you wanna ride it with. I'll make a big man turn to a kid. Shout out skull when I splat up wigs.
Jak widzicie, jest to no, quad cztery koła Polaris. No a raczej tylko naklejki Polarisa. A jeszcze na wstępie nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, zalajkować i napisać jakiś komentarz. Pewnie będziecie mogli zgarnąć wlepki także w tym filmie. No i zaglądajcie na Instagrama, bo tam na przykład ludzie mieli przeciek, że takie coś już może być. No przyznam się, że kupiłem go jeszcze w tamtym w sumie roku. No i też w tamtym roku sprzedałem blastera, ale jak wiecie, była przerwa i tak to wszystko sobie tutaj stało i czekało na swój odpowiedni moment. Czyli dzisiaj wam przedstawiam Kymco trzysta, bo jest to Kymco M X U trzysta. No i wiszę wam jeszcze jedną zabawkę, która jest u mnie w garażu, ale też już pewnie wiecie, niedługo też z nią będzie odcinek, bo mam dużo z nią materiałów. A jak widzicie, to jest to Kymco, ma to napęd na tył. Niestety mogłoby być cztery na cztery, ale jest fajnie wyposażony, bo za to mamy jeszcze z tyłu kuferek, gdzie sobie mega dużo rzeczy możemy napakować, jest bardzo duży. No i z przodu jest wyciągarka. No przez to, że nie mamy tego cztery na cztery, to chociaż mamy wyciągarkę, więc możemy się coś tam podratować, podciągnąć, tylko jest zamontowana w takim miejscu, że no nie wiem, czy te stelaże <laughs> sobie poradzą. Pewnie w przyszłości damy sobie ją gdzieś niżej do ramy. Oczywiście kładzik jest z papierami, co też jest mega spoko opcją, bo w każdej chwili możemy sobie go zarejestrować. Jak widzicie, mamy lusterka, kierunki, światła, no wszystko jest, a oprócz tego mamy haka, więc możemy sobie ciągać przyczepkę. No i to jest mega fajny bajer, bo możemy sobie no coś ściągać. Są na to też fajne pomysły, więc zobaczymy <laughs> jak to wyjdzie. No ale żeby tak od początku, no to od momentu, kiedy go przywieźliśmy, potrzebował jakiegoś tam podstawowego serwisu, więc wywieźliśmy go do ziomeczka, do Bartka, który zajmuje się właśnie serwisowaniem głównie quadów, motocykli, ale głównie quadów, więc powierzyłem go w ręce kogoś, kto no, ma pojęcie o quadach. No i porobił to, co trzeba było zrobić, czyli jakieś tam lewe powietrze sobie łapał, żeby sobie przepatrzył go też w całości, co należy tu zrobić. No ale udało nam się kupić fajną sztukę. Mówi, że nie jest wyniurana, nic nie cieknie, jedzie prosto, nie ucieka nam po drodze, także gościu też wcześniejszy, który tym quadem jeździł, no to jeździł sobie tak rekreacyjnie i on błota raczej nie widział. Śmiał się nawet, że zobaczy wreszcie ten quad błoto. Bartek ma ogarnięte akurat quad, widzicie, jeden, drugi, trzeci, to już i tak dużo powyjeżdżało. Takie fajne ma malowidła na ścianach. I dobra, Bartek zrobił serwis taki, bo ten quad odkąd go przywieźliśmy, no to nie miał nic sprawdzane. Sprawdził wszystkie luzy, oleje, filtry, wszystko, wszystko. Miał też problem z biegami, więc sobie wyregulował.
Tutaj biegi, no i tak z grubsza go przepatrzył, żeby to hulało, wyczyścił też gazik, bo mu się przydało, no bo trochę nalotu już ma. No i teraz, no śmiga, śmiga teraz?
Śmiga.
Teraz śmiga, więc no jest zdatny do jazdy, można upalać, jest teraz pewny sprzęt. Także ładujemy go na przyczepkę i jedziemy. Uważaj tu na ten.
Nie, jedzie!
Warunkiem, żeby go kupić, było to, że ma na przyczepkę wejść. No możecie sobie zobaczyć za dnia, jak on na tej przyczepce na żyletki siedzi. A przy okazji zobaczcie, jaki rarytas u Bartka stoi w szopie, swoją drogą na sprzedaż. To jest, widzowie, rarytas, mój blasterek, tylko przedliftowy, takiego jak ja miałem, biały. Ale powiem wam, że ma więcej mocy, nie wiem, czy przez to, że ma wydech inny, czy, czy mojego trzymało, ale ten zupełnie inaczej chodzi. Mój chodził jak D T bardziej, a ten zupełnie inaczej i czuć, że ma więcej tej mocy. Przód wygląda praktycznie tak samo, a tył widać, że tu jest jakiś stuningowany, nie? Ale fajny, po generalce, wszystko porobione. No taki o, od, odbudowany od zera.
Trzy tygodnie stoi.
I na sprzedaż tak w ogóle, to jak chcecie, możecie sobie tam wejść w ogłoszenie i takiego wyhaczyć. Takie rarytasy tutaj w szopie też stoją. <laughs> Trzy tygodnie niechełtany, tak? No dobra, skoro już widzieliście odebranie quada z serwisu, no to wróćmy do głównego odcinka. Jest niewymęczony, ma osiem tysięcy przebiegu, czy to dużo, czy mało nakłada, kurde, nie wiem, chyba tak, no może raczej więcej jak mniej, no bo trafiały się też, widziałem po ogłoszeniach, że one bo mają po tysiąc, dwa, no raczej nikt tym kilometrów tak nie trzaska, tylko raczej się bawi tym w terenie, no ale sztuka jest zadbana, doposażona, więc no w sumie na razie tyle, co pojeździłem, a pojeździłem bardzo niedużo, no to jestem zadowolony i wybierzemy się na pewno jeszcze na taki grubszy teren, żeby go przetestować właśnie z tymi innymi Polarisami, porównamy sobie go na pewno do tych markowych quadów, bo sam jestem ciekawy, jak takie Kymco sobie radzi, ale powiem wam, że pierwsze wrażenia są naprawdę pozytywne. No jest to quad jak quad, o jeszcze jest to automat, mamy za to jeszcze cztery biegi, bo mamy ne... tak, cztery biegi, tak, nie wiem, w quadach. W sumie neutral mamy, wsteczny, H, czyli do przodu i jeszcze mamy L-kę, czyli ten bieg jakiś wolny, gdzie się tam w jakieś błota w teorii wkopujemy i, i coś tam, coś tam, coś tam, nie wiem, nie wiem jeszcze jak to działa, będziemy sobie to sprawdzać. Ja tego też wcześniej nie testowałem, bo biegi też wymagały regulacji, to Bartek to zrobił, więc no teraz tak naprawdę jest jego sprawdzian, ale skończmy gadać, weźmy się już za jazdę.
Coś tam podaje, nie? Patrzcie, widzowie, mamy tu kurde schowek taki jeszcze na jakieś takie rzeczy, które y, mogą zamoknąć. Oprócz tego kuferek. Tutaj o, pokazuje nam na kokpiciku paliwo, bieg jaki mamy zapięty, licznik. Bardzo fajna sprawa. Tu jeszcze coś sobie możemy naklikać, nie wiem co to. Aha, no nie wiem, coś co się klika, jakiś tam przebieg. Widzę, mamy tu jeszcze takie coś o, awaryjne, to długie, krótkie, rozrusznik, bardzo fajna sprawa. Tu na szarpak możemy sobie też tę bestię odpalić. To dziwne rozwiązanie, nigdy nie widziałem. Tu mam właśnie ten przycisk od wyciągareczki, park off, chyba hamulce. Tu też sobie możemy te hamulce, o, zablokować i wtedy nam nie jedzie taki jakby ręczny. Kierunki, kickczok, sanie, bo to jest na gaźniku. No i tyle, no tak to wygląda, trzeba jeździć. O kurwa, ale wpadł.
Ale to terenówką było
No. O kurwa, ale wody.
Kurwa, to powoli
<laughs> Ale wody.
No. Czekaj, czekaj, to kurwa wpłyniemy.
A ja nie wiedziałem, że tu tyle wody.
No, fajna rower.
<laughs>
Yy, no ja żelazny.
Ale go umyło. Nie wiedziałem, widzowie, że tu tak głęboko po tych roztopach. Ja cię do połowy kłada woda.
No.
Przeprawówka. Uuu. <laughs> Nie wiedziałem, że tu do połowy silnika woda. Tu aż do amortyzatorów.
To jemu chyba nic nie będzie, nie?
Chyba nie, on to, to, to lubi chyba. To chyba lubi. Ale ładnie. <laughs>
Kłada w
Ale się pieron wbił.
Ja się przeleciał tutaj.
Idzie jak przeciąg. Obiecuję wam, widzowie, że ten film to dopiero rozgrzewka i przetestujemy sobie to Kymco tak jak należy w kolejnych już filmach. Weźmiemy sobie go właśnie do innych Polarisów, żeby go zestawić. Przetestujemy sobie go w ogóle, co jest warte Kymco, bo to też jest ciekawy wynalazek z tego, co szukałem. No i już wiecie, że taka maszyna również zagościła w naszej stajni. A jeszcze jestem wam winny wyniki konkursu z poprzedniego, poprzedniego filmu z gadżetów z Temu, więc w komentarzu zostawiam wam niki, które wygrały. Napiszcie do mnie na Instagrama wiadomość prywatną i wysyłam do was paczki. Tymczasem ja się z wami żegnam. Pozdro, siema, cześć.